Jedziesz z nimi! Jakie okno, panowie! Dycha, jedziesz z nimi! Po! <laughs> Oj, Krycha, błąd. Ale Szczęsny pofrunął! O, jak na kapitanie Tsubasie. W środek. I podkręta. Pól! Milik! Leci tam. Pokazuje. Wojtek, brawo, wreszcie coś bronisz. Pierwsze mistrzostwa, na których bronisz. Tak to zawsze masty były. Poszedłeś na grzyby albo na fajkę. A tu dziesiątka z dysk. Ja ciebie, jaka poprzeczka! Jasna morda! Ajajaj, milimetry! Tu siódemka, to znowu Milik. Chwycił się za głowę, tak jak w jego stylu. Kurczę, minimalnie przestrzelił. Kurde, koniuszki palców normalnie tam były bramkarza. Ja ciebie, co Piątek zrobił? Odebrał obrońcy piłkę i poszedł. Messi mówi, what the fuck is that? Co tu się kurwa dzieje? Grać, chłopaki. A oni, Karakan, weź się w gar. Spokój, spokój. Jest! Piątek mecz życia! Piątek na okładkach wszystkich pism w Polsce! I jest Milik! Jest! Jak to wpadło? Jak to wpadło? Zobaczmy, czy obrońca wbił samobuja? Chyba tak. Chyba bramkarz wypluł, a od obrońcy się odbiło. Dawaj, lewy. I lewy w końcu! W końcu tak mocno pierdyknął, że przełamał ręce bramkarzowi. Jeszcze i proszę państwa, co tu Lewandowski zrobił normalnie jak w Barcelonie. Tu przejął gościa jednego, pyk, pyk i przerzutka, jak Tomek Frankowski w najlepszych latach. Mają to. I zawiesina! Jest zawiesina techniczna z 27 metrów! Po! Dega nie wie, co się stało. Podmuch wiatru czy coś. Nie, to lewy z Barcelony. I lewy od razu! Fa! Tsubasa! Mu się przypomniał, jak młodości oglądał. Jedziesz i tu Milik chyba z dziesiątką. Odkręcił. Fu! Schmeichel nie wie, co się dzieje. 8 minuta, 2-0. Na lewego. I lewy w 90 na 3-2. Co się dzieje? Aż mi się w głowie zakręciło. Po chłopach. <laughs> Mamy to!